Siemano, z tej strony Minecraft Marko. Dziś, dzisiaj gra, gramy w nowy sezon z Minecraft Miasto Survival. No właśnie. Yy, dzi dzisiaj też nagrywałem yy, paczki od widzów, więc no. Pisało na tym yy, w opisie. Yy, teraz yy, przejdźmy do rzeczy. Ok, jesteśmy, okej, już jesteśmy po przerwie. To teraz może zetnijmy jakieś drewno. O, tutaj, o. Teraz do tego jeszcze... Kiedyś będę budował statuy, tak jak, ym, no, Minecraft Damlar. A i polecam jego kanał właśnie, Minecraft Damlar. Te, e, teraz może jeszcze trochę jeszcze drewna pozbieramy. Okej. Jak zetnę dużo drewna, to się spotkamy. Okej, zetnęliśmy. Teraz musimy zrobić y, craftinga. Bo dzisiaj to będzie z początkami, z kopalnią.
Mikuś, zamknij!
I do tego zrobimy te początki.
Dobrze, że można już tam.
Mu- musimy teraz e, um, pozbierać drewno.
Zabij mnie.
O, tu żelazo.
Michał, strzelajmy. Pokaż. Nagrywasz?
Eee, przywitajcie się z moim y, braciszkiem. Siemka, siemka, siemka. Witam, mój młody braciszek, Mikuś. Eee, tu postawimy, o.
Michał, mamy soja. I strzelaj.
We mnie.
Ok, jesteśmy po przerwie. Nie będę mógł chyba dzisiaj nagrać tego odcinka z powodu, że... że moi bracia przeszkadzają.
Bracia? Tylko bracia?
I, jen, i jedna z moich sióstr. Czyli, ale mam jedną siostrę, to, to jest bardzo szkoda. Jest, jest cztery razy więcej u nas chłopców niż ten.
A mama?
Najbardziej to chyba o dwa razy więcej jest chłopców. Oj! O tu wyskoczyła reklama. Niespodziewanie. Niespodziewanie. Reklama. Co ja słyszałem? Jakie boom? Jakie boom? Eee,
Nie zabijaj mnie.
ehm,
Niby czemu?
Okej.
Bo
To było dziwne.
mamy swoje.
I nic się nie udało. Gdybym się postarał tutaj jeszcze trochę.
I zabili mnie.
Mm, trzeba uważać. Bo tu może się coś złego stać. Na przykład oto wykopiemy, co nie to, to. To spadniemy. I to do tego, no, no wysoko. Więc skraftujmy sobie kilof kamienny. O, co Mikuś? Patrzysz? Kamiennym się kopie. Okej, okay, teraz mamy. I idziemy, bo ja testowałem sobie ten seed.
A ten koko.
Wylosowałem sobie i... I ten sobie seed y, sobie zapamiętałem i... I to jest bardzo fajny seed, na którym można sobie fajnie grać.
Michał, za trzy, cztery klika.
Ym, to teraz jeszcze...
Nie, ja ginę.
Zaraz wam pokażę ten seed.
Czekaj.
Jeśli...
Mogę klikać?
O nie! Okej. Jesteśmy na dole. Jeśli lawa. Najwięcej tutaj węgla.
Będę potrzebował do tego dużo kobla, żeby zejść na dół.
A żelazo do czego jest potrzebne? Jak się
Do przepalenia e, na, na sztabkę żelazo, żeby mieć chociaż zbroję, żeby pokonać potwory.
Albo, albo zrobić wiaderko, żeby żelazo. Żelazo można zrobić wiaderko.
Eee, Taki, taki, ta, taki braciszek, taki brat.
Jeśli
A i właśnie ten top donatorem dzisiaj e, jest Michał
Chcę samochodem. Myślałem, że miałem mieć samochód.
Kochmański, czyli mój brat.
Aha! Ty podnosisz nogi i sam robisz samochodem.
Czyli mój brat.
Co? Samochód to jest.
X D. X D. Ok. O, tu węgiel możemy, o. Zróbmy na, je, na, jeden, na jeden takie schody. Gdzie to ja postawiłem crafting?
Czekaj, Michał. Jak będą cię za mocno bili.
Ok. Ej. I napiszcie w komentarzach, czy, czy tam dotrę, czy nie dotrę, bo, za nie, bo ja tylko mogę nagrywać piętnaście minut. Macie, będziecie mieć chyba tu w prawym, w prawym górnym rogu. Pewnie chyba. Nie wiem, jak to się robi, ale po, no pomóżcie. Na, nawet, no i proszę też Sinexa o, o pomoc.
Tylko obydwie nie mają ten gumek. Patrz, tylko nie mam gumek tutaj.
Noc, muszę gdzieś się schronić.
Bo nie wiem, gdzie są.
To jest dobre schronienie, ale muszę wykopać. Mam tu trochę, mam tu drewno, mam tu patyk, mam tu pochodnie, więc przetrwam to bardzo szybko. Mm.
Nie miałeś wełny. Czemu nie zabijesz owiec?
Mm, cicho.
Mikuś. Ja to tylko jeszcze tutaj pokopię, żeby można ten. Jak chcesz, Mikuś, chcesz coś zrobić, to potem pokomentuję. Po, nie, teraz nie się nie komentuję, bo jest film.
A ja bym chciał z tobą zagrać, a mi się nie naładował tablet.
Ech, to zależy.
Marek, jestem gwiazdą gry.
A ja, ja chcę, żeby pobrałeś swoją mapę i będziesz mówił Simon mówi.
Ok.
Aha.
Tu zrobimy okienko, tutaj taki domek i na razie tutaj przemieszkam. Jeszcze mamy tu pięć minut, więc... O, kamerka mi się źle przesunęła. Więc pokopiemy tutaj, e, tu, tu i tu na wprost. Myślę, że przetrwam.
Jak się tworzy mapę?
A wy jak sądzicie? Czy, czy mi się... Czy to przejdę tą grę
Chcę z tobą na mapę.
na całkiem?
Ulepszać.
Dosyć grę.
A wiecie, dlaczego postanowiłem nowy sezon z Minecraft Miasto Survival?
Ej, Krzychu!
Co?
Krzychu. He, pisze Krzychu Stonoga X D.
Krzychu Stonoga?
Sprawdzę, jak tam... O! Yy, Krzych Sekreta zasubował mój kanał i przesyła mi się film. Oj, znowu reklama, jak zawsze. Ciekawe, dlaczego znalazłem tyle żelaza. Jak będą dzisiaj tak diamenty od razu na pierwszym odcinku, to już będzie, nie wiem, przerąbane. To się ucieszę.
Michał, chcę z tobą grać.
siedemnaście emeraldów. Jest noc, pada deszcz.
Chcę z tobą.
Mm, piecyk zrobimy sobie.
Marek, ja i Krzychu. Patrz. Jakiś Krzychu się ktoś nazwał.
Co?
Ktoś się nazwał Krzychu X D.
Kto?
Nie wiem. Ktoś się nazwał Krzychu. Jakiś gość.
Ej. Chcę ten. Z tobą na serwie chcę.
Mm.
To znowu robimy crafting, bo teraz szybko piecyk.
A ja myślę, że się nazwał Krzychu.
A plan mi min, minut mi nic nie zrobi. Teraz przepalę żelazo i będziemy musieli się już pożegnać. Gdzie pożegnamy się? O, tu przy kopalni, o. Więc teraz przejdźmy do pożegnania. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, subskrybujcie, łapa w górę, piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie jeszcze więcej takich odcinków. Więc, więc, więc pa.